Dzień dobry, Mariola kąpie naszego brudnego szamana, który jak widzieliście w poprzednim odcinku tydzień temu był cuchnący, więc teraz się kąpie, czyli zaczynamy w momencie, w którym skończyliśmy, prawie. Ponieważ chciałabym jeszcze jakby na początek odcinka, ale już widzę, że mi się to nie uda, więc niech Mariola najpierw się wyśpi. Na początek odcinka wybrać się do sklepu po obroże dla tych zwierzaków. A ja już widzę, że tu już to śmierdzi. No nie, no, ja zwariuję z wami. I ja naprawdę w poprzednim odcinku myślałam, że jest tych poziomów 3 w karierze zwierząt, a się okazuje, że chyba 5. Nie sprawdzałam. Mariola, wyspałaś się? Ja wiem, że jest druga w nocy. Kij, sklep jest całodobowy, powiedzmy. Zresztą zanim ty się ogarniesz przy tych zwierzakach, to trochę minie. Ubrania codzienne. No i w dzisiejszym odcinku dalej jakby będziemy rozwijać, wiadomo, te kariery. Nie wiem, czy to się uda w tym odcinku spełnić. Jak jednak tych poziomów jest więcej, a już mamy 4? Czterech zwierzaków, które pracują. Trochę tam przegięłam, więc musimy przystopować tutaj z szamanem i baronem, żebym ja znowu nie zaczęła mówić na niego Bruno, ty jedź na parcelę publiczną sama. I na końcu Napoleon. Ja dałam do ciekawych ciuchów te obroże. Także tam się wybierzemy kupić te 6 obroży. Mariola jest już na miejscu, więc na szybko. 4 psie i 2 kocie potrzebujemy. A bo to jest duży, mały pies. Kurde, duże psy mamy 2. Ja wiem, że jeden w tym odcinku odejdzie, ale no. Weźmie sobie może z tych karier coś. Aha, to nie jest oznaczone, które są z karier. Jakby. Wydawało mi się, że są. Dobra, no to lecimy po kolei z obrożami. 2 dla dużych, 2 dla małych psów i 2 dla kotów. Okej. Wiem, że Max odejdzie, ale zasłużył sobie na obrożę. No i co, no więcej tutaj nie masz nic do roboty, więc jedź do domu. I co ty chcesz robić? Kazać zwierzakowi Mucha przybiec do nogi. No nie, no na razie to... Okej, Mariola wróciła, a Mucha i Klimek idą za chwilę do pracy. Mucha, a jak ty nie masz wymaganych komend, dobrze widzę, i ty, Klimek, masz to przeturlaj się, ale dobra, z tobą to możemy jakby następny raz robić. Kurde, ile ty tych eliksirów już nazbierałaś. Jak ty wróciłaś, to jedziemy od początku i jak oni pójdą do pracy, to ja nie wiem, czy mi się to uda.
Bo te zwierzaki muszą być. Dobra, pierwszą lepszą, czyli masz tą, Bruno dostanie tą, ok. Czyli rzeczywiście jest podział na małe, duże psy. Potem, no muchy niestety nie i Klimkowi nie dasz, bo oni idą do pracy. Więc lecimy z szamanem. Masz taką obróżkę. I lecimy z kogo mamy następnego? Barona. Ty masz taką obróżkę? Znaczy mogę wykorzystać jeszcze raz tą, ale niech każdy ma inną. Baron. Max, Baron, szaman i został jeszcze tylko Napoleon. Bez obroży. A miej tą. Dobra, czyli dwóm zwierzakom potem jeszcze jak wrócą trzeba dać obróżki. A, drzewo się podpaliło. Kurde, oby dalej padało. Mariola, znając twoje szczęście, chodź tu. No właśnie. Żeby cię przypadkiem tam nie trafiło. I jest już tydzień minął. Ja kręcę, jak to leci. Jak to Mariola leci. Szaman ma do zrobienia, daj głos. I w miarę dobrze się czuje i potrzebuje towarzystwa, więc go ucz. O, mucha dostała awans kolejny. 4 są! Okej, czyli mucha już jakby zakończyła swój etap pracy, no ale będzie do tej pracy chodzić. No to Klimek jeszcze musi zrobić to przeturlaj się i awansować, czyli 4, nie 5 poziomów. I tu się pomyliłam, i tu się pomyliłam. Ale po kolei, jak mucha, no Klimek zarabia, nie dostał awansu, bo nie ma tej komendy i strasznie źle się czuje. To niech się idzie wyspać. A ty poszłaś się wykąpać, okej? Nie nauczyłaś go, ale to trudno, no. Jakby nauczy się w trakcie. Na spokojnie, on jest trzeci na liście do tego, więc na spokojnie. Ważniejszy teraz jest w sumie Klimek. Właśnie, bo Mucha i Klimek są. Hola, hola. Bo wasza dwójka ma jeszcze coś do zrobienia dzisiaj. Dobrze, Mucha, no to dostaniesz tą obrożę. I jeszcze został nam bez obroży Klimek. Proszę, obroża dla ciebie.
No to jak wszystkie zwierzaczki mają obroże. Słuchaj, nie czuję się najlepiej. Ale a nie, przecież mucha to już ma spokój od nas. Nam jest <laughs> potrzebny w sumie Klimek. Klimek, ty grubaśku. Jest w ogóle u zwierząt coś takiego? Czekaj, ty masz czego się nauczyć? Przeturlaj się. Dobra. Czyli to jest chyba tu. To go ucz. A ja sobie zobaczę, no ale pamiętam, że zwierzaki nie mają czegoś takiego. To raczej chyba futerko jest takie puszyste, powiedzmy. Masz jeszcze sporo pracy, a już jesteś zmęczona, Mariola. Dobra, Klimek się nauczył. Ty wykąp szamana. Gdzie on już poleciał? Tutaj jest. Dobra. To go pochwal i ucz. Daj głos. Daj głos, dobrze pamiętam? Tak, daj głos. I któryś zwierzak wraca. Tak, baron wraca. Czarna obroża z uśmieszkiem dla psów. Okej, dobra, no na razie tutaj tą dwójką się zajmujemy, także baron, ty tam później. Chociaż ty już umiesz na trzeci. Tak, ty już umiesz na trzeci poziom, także musisz po prostu tylko odpocząć. Okej, i się udało, i szaman się nauczył, także mimo, że jest trzecia nad ranem, możesz iść spać, Mariola. Możesz iść spać. Dumna z siebie. Jak wy słodko wyglądacie z tymi... Aha, to jest ta z tą zebrą, ale słodko wyglądacie z tymi obróżkami. Co tam idzie? Maksiu! Maksiu! Mucha, ty do pracy! Mucha, do pracy! Ale Maksiu! A ja nie przygotowałam żadnego cmentarzyka dla nich. I mucha teraz mi nie pójdzie do pracy, tak? A kurde. No, nie, poszła do pracy, okej. Maksiu, ale chociaż byłeś przez chwilę szczęśliwy. Miejmy nadzieję. Ale co tam, ty tam... <gasps> Baron, ciebie trzeba wykąpać i to w trybie natychmiastowym. I Klimek również osiągnął szczyt w swojej karierze. Ekstra. Czyli został tylko nam szaman i baron, ale oni idą w łeb w łeb. I więc można by było już Napoleona gdzieś zatrudnić. Może w takim kocim show biznesie. Bo jest przesłodki. Pochwal go za grzeczne zachowanie. Klimek odpoczywa. I my chcemy znaleźć pracę dla Napoleona i naprawić prysznic.
No tak, show biznes, show biznes. Bo Klimek jest w usługach, prawda? Tak. Więc niech będzie show biznes. I szaman poszedł do pracy, więc jest szansa, że dostanie... Aha, oni oboje szli do pracy, racja. Więc jest szansa, że oboje dostaną awans, więc zostanie nam tylko Napoleon. Tak szybko ten czas leci, że... Aha, tutaj jest... <gasps> Jest Miłka, to jest ona. Dobra, słuchaj, spróbuj się z nią zaprzyjaźnić.
Ah, Jeshnu.
Bo może nam się kiedyś przydać. Tak jak powiedziałam, ja nie wiem, jak to będzie. A warto by było być w miarę zaprzyjaźnionymi z tymi zwierzakami, żeby później móc je zaadoptować jednak. Jak tam? A, poszła sobie już. No okej, ale wiemy, że takowy pies jest. A Napoleon coś ma do tej... Napoleon ma użyj głos do pracy. Macie co robić? Użyj? Co? Daj głos, a ja użyj głos miałam w głowie. Ludu! A, oboje dostali dobra, awanse, okej.
Lebo.
Dziwaczny <laughs> kolor sierści dla psów, aż trzeba będzie to zobaczyć.
Jishiwa.
Dobra, i co wy macie?
Wisha. Ya, Mishida.
Aha, zdech pies macie do zrobienia. Czy któryś z was tego ma?
Gupapa. Kazibu.
Szaman to ma.
Oshito.
A baron niestety nie ma, więc barona trzeba będzie nauczyć, ale niech oni sobie odpoczną.
Chicha.
My się zajmiemy tutaj kotem. I Mariolą <laughs> w sumie. A pieski niech sobie odpoczywają. Chwila, moment. Klimek to jest ona, nie on. O ja cię, nie wiedziałam. Teraz się dopiero dowiaduję. No dobrze, mogą być śliczne kociaczki z was. Napoleon nie dostał awansu. Dlaczego Napoleon nie dostał awansu? To... Może dlatego, że za bardzo zmęczony był, czy coś? Nie wiem. No, szaman to na pewno awansu nie dostanie. Nie ma takiej opcji. Tak, szaman i baron nie dostali. No, szaman jest po prostu w złym nastroju, więc musi sobie odpocząć. Ale jutro idę do pracy. A baron, pomijając fakt, że musi się iść wyspać, wykąpać, to jeszcze musi się nauczyć komendy. Jak tam baron lepiej coś? To słuchaj, obudź go. I ucz go tej komendy.
Może się uda, że jeszcze się wyśpi i uda się go wykąpać. Na 12 idzie. Dobra, to może zdążymy z tym wszystkim. A szaman co taki? O, kurka. Jeszcze w tej brudnej budzie. No szaman. O, baron się nauczył. Świetnie. To weź wyczyść, wykąp go. Bo szamana chyba na razie nie trzeba. Nie, tylko barona. Idź spać. Idź sobie na spokojnie, Mariola, spać. Jeszcze się zepsuła ta wanna. No ja nie mam siły. No ja nie mam, kurde, siły. Podmienię ją. Sram to. Czy mi się wydaje, czy duch Maxa wyszedł? Tak, duch Maxa wyszedł. I kopie nam dziurę. Maksiu! W jakim nastroju jest Napoleon? Dobrym. No okej. Bardzo mnie to cieszy. <laughs> Teraz ty śmierdzisz, Mariola. Chcesz mieć kota albo kociaka i szczeniaka? Spokojnie, my do tego etapu to my przejdziemy. Może nie konkretnie w tym składzie, bo Mucha za 7 dni będzie już emerytem, a Klimek za 10. Jeszcze trochę nam to zajmie. Może nie w tym składzie, ale na spokojnie. Coś się wymyśli, nie martw się. Napoleon dostał awans i musi się nauczyć turlać. A umiesz już turlanko? Nie, nie umiesz turlanka, ale to sobie trochę odpocznij się za to weźmiemy. Dobrze, Napoleonku? Bo w sumie tylko ty mi zostałeś. Szaman i baron obydwoje osiągnęli szczyt swojej kariery w ochronie. Ekstra. Cieszy mnie to niezmiernie. Gdzie jest Mucha? Bo Mucha to... Znaczy nie będę rezygnować z pracy. Chodź tu. I może spróbuj postarać się o szczeniaka z...
Snurgy. Oh.
Nie? A z baronem? Bo to jest jakby ganz egal?
Wafam.
Coś nie bardzo. Jak się tam z tymi psiakami?
Jibe. Ushibe. Ushibe.
No, taka słaba. O, z baronem to
Uji
To może się nie udać, to fakt. Nie. A jakbym poprosiła szamana? Chwila, bo tu trzeba trochę coś ruszyć już.
Co? Będzie coś z tego? Aha, one się tylko pokłóciły. No nie, no. To może być małym problemem. Właśnie, Napoleon. Nie, nie, nie. A może wasza dwójka, z waszą dwójką mi się uda, co? Da. Też nie. Mam wrażenie, że jest za dużo tych zwierząt do tego. I one się różnie bawią. Dobra, no to jakby na spokojnie Napoleon jeszcze nie skończył tej kariery. I ma coś do zrobienia przecież. Turlanie się ma. Dobra, Napoleon, chodź tu, śpisz. A czy ty musisz spać? No, tak trochę nie najlepiej z tobą, ale dobra. Spróbujemy zrobić tą komendę. Uuu, a Klimek z Napoleonem się nie cierpią, dlatego to nie wyjdzie. O nie. O jest, znaczy będziemy jakby próbować, tak? Do momentu, aż oni się nie staną emerytami. Ale prawdopodobnie potem trzeba będzie jakby mieć tylko dwa psy. Na przykład tylko dwa psy, żeby one się ze sobą zaprzyjaźniały, żeby się bawiły ze sobą, a nie różnie. Ale to wszystko zobaczymy w czasie. Spokojnie, mamy dość sporo eliksirów w zapasie. Także Mariolka może je pić, a pić. A jak w ogóle te zwierzaki z dniami? No tak, Mucha ma 6 dni, Klimek 9, Szaman 11, Baron 9 i Napoleon 15. Dobra, na Napoleona jest jeszcze szansa. Napoleon się bardzo dobrze czuje. Czekaj, czekaj, róbcie komendy. Dobra, Napoleon się nauczył, tylko ja teraz... Chwila, bo to będą te same chyba komendy co u psa. Nie, chyba zdechł tam był w showbiznesie. Nie jestem pewna, spróbować możemy. Jak coś, to jest dodatkowo nauczony i tyle. Szaman, próbuj postarać się o szczeniaka. Nie. A ten dalej śpi. Dobra, skrzycz go. Najwyżej.
Ale że ja jakby rzeczywiście, nie wiem, w czwórce jest tylko ta interakcja, że chyba tak, bo tutaj nie widzę. Jak on się czuje ogólnie? No jest głodny, to niech coś zje i jedziemy dalej z tą komendą. Tak jak mówię, tylko on nam został. Dobra. Miejmy nadzieję, że to była ta komenda. Idziesz lepić bałwany. Znowu mamy zimę. Znaczy zaraz jest wiosna. O ja, jak to leci, jak to leci w tej Dolinie Niezbędnej Marioli ten czas. Masakrycznie, już chyba 11 dni minęło, jak myśmy zaczęli te awanse. No, że ja nie mogę w żaden sposób wywołać, bo one się przyjaźniły ze sobą.
Uh-huh. Arfie. Oh.
I możecie mi napisać w komentarzu, czy ja mogę użyć kodu na sterowanie zwierzakami. Bo będzie nam leciał czas trochę niepotrzebnie, bo będziemy czekać, aż oni odejdą. Znaczy no Napoleon może nie, ale jak tutaj by został Baron i Napoleon, no to trzeba by było wziąć... Nie, Baron? No nie, no to już będą emerytami, to jest takie bez sensu. Miał. Dobra, no ale my czekamy. Dzisiaj chciałabym skończyć tą karierę Napoleona. W następnym odcinku się weźmiemy za te kociaki, szczeniaki i tak dalej. Mariola! Bo ja wpadłam na pomysł. Tylko czy jak ja wezmę jednego zwierzaka, to ja mogę wziąć wszystkie? O co z wami jest nie tak? Ale ja chcę wszystkie wziąć. Może na jogging jak pójdą, bo może takim się będzie poprawiać ta relacja, jak będą gdzieś razem wychodzić? Nie mam zielonego pojęcia. Bo jakby nie mogę wziąć ich wszystkich na spacer. No i co, jak te relacje? No nie jaki super. A u kotów? Też bym nie powiedziała, że super. No ale dobra, możemy na ten jogging chodzić. Potem. Znaczy na muchę i Klimka to chyba już i tak nie zadziała, bo już będzie chyba za późno. Nie wiem, do którego momentu to mogą się starać o szczeniaki. Klimek ma... Znaczy Klimka i Napoleona może się udać. Gorzej z muchą. Bo jej zostanie zaraz 4 dni do emeryta. Te joggingi by miały sens, jakby te zwierzęta nie chodziły do pracy, ale ja je zwolnię dopiero jak spełnimy tą aspirację. Napoleon jest na 3. poziomie, nauczyć... Aha, jak ja wiedziałam! Jak ja wiedziałam, pamiętałam! Czyli jutro idziesz do pracy, wystarczy, że będziesz w dobrym nastroju i my będziemy już kończyć tą waszą tyradę w pracy.
Aż nie wierzę, że zajęło to tylko półtorej odcinka. A weź oglądaj ptaki, może jak będziesz miała wycieczki odblokowane, to coś nam tu da. Sakę! Przywitaj Sakę. Nie będziemy go jeszcze adoptować, ale... Możesz?
Wida.
Fakt, fakt, wy się nie lubicie, więc... Ale to na spokojnie. Kiedyś się polubicie. Dobra, Napoleon za godzinę idzie do pracy, ale jest w takim nastroju, że ja nie wiem. Niby okej, ale może nie wyjść. Zobaczmy. Nie, ty taki puszysty jesteś. Puszysta, przepraszam. Bo przecież ty jesteś ona. A tobie znowu to jakieś romantyczne rzeczy się włączyły. Jeszcze nie. Znaczy już nie i jeszcze nie. I już jest kolejny wtorek. Myśmy przegrali w tym odcinku już cały tydzień.
Sul sul.
Okej, to by wyjaśniło, że nagrywam prawie godzinę, no ale jednak. No i tak się to robi. Dziękuję, Napoleon. Mamy zrobione. To my tylko tutaj wyczyścimy to, bo ja zaraz zapomnę. I lecimy dalej. Dzisiaj na koniec zrobimy tak, że gdzieś tutaj to jest. Znajdź pracę? Nie, to chyba przez telefon trzeba zrobić. Zwolnić ich wszystkich z tej pracy. Mucha, Klimek, szaman, baron i Napoleon. No okej, Napoleon już na tym najwyższym nie pójdzie, ale no jakby cel został spełniony, więc tak, chcemy porzucić pracę. I co mam następne trójka <laughs> dzieci kończy? Nie. Czy raz ta gra może trafić idealnie z tym, co ja planuję? Nie. Może ignor nie. Aha, jeszcze jedna rzecz. Ile ty masz dni? 67. <laughs> Ja myślę sobie tak. No 67 dni to nie jest jeszcze tak źle, ale to następne, gdzie ja patrzę, zajmie nam znowu troszkę czasu, bo jak widzieliście, te zwierzęta nie jakoś specjalnie się nie lubią. Ja spróbuję w międzyczasie poszukać sposobu. A Mariola niech sobie wypije z 3 eliksiry życia. I mamy 97 dni. Czyli 2 eliksiry nas odmłodziły o 30 dni. No nieźle. I jeszcze mamy do zrobienia właśnie wybór tego nowego celu. Raise X puppies or kittens. Nie wiem, czy dobrze to przeczytam.
Czyli wychować szczenięta lub kocięta w liczbie 10. I tak jak mówiłam, to nam może zająć troszkę więcej czasu niż te kariery. Na pewno więcej niż 11 dni. Ja myślę, że następnym razem 2 eliksiry życia to tu nie wystarczą, Mariola. Oj, nie wystarczą. Szaman ładnie się bawi zabawką, a ja myślę, że dzisiaj to byłoby na tyle i tak dużo zrobiliśmy, ponieważ skończyliśmy cel związany z karierami zwierzaków. Został nam tylko cel związany jeszcze ze szczeniakami i kociakami, z ich wychowywaniem. Także ja zapraszam Was do komentowania, zostawiania łapek w górę oraz subskrypcji i widzimy się w następnym. Bye!